W tabeli prowadzi Politologia przed K P Ogrodomanią. Tuż za nimi Mateko Wrocław, ale zespół ten ma aż trzy zaległe mecze. Jeśli będą tak strzelać jak Konrad Hajdamowicz w meczu z N G, to warto na nie czekać. W meczu za sześć punktów, bo drużyn walczących bezpośrednio o pozostanie w Ekstraklasie, padł remis. Destemido świadome jest, jak trudno będzie im utrzymać się w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Oni powinni ten mecz wygrać tak naprawdę, więc e, mimo że mieliśmy, mieliśmy skład i, i graliśmy, graliśmy najlepiej jak potrafimy, to musieliśmy grać z kontry i, no i niestety masz, możesz mieć rację, że to jest ostatnia nasza, to była ostatnia nasza szansa na, na punkty.
W drugiej lidze prowadzą S S I L Royal Transport i Wrocław Kosmos. Tuż za nimi Wednesday Warriors, którzy wymęczyli zwycięstwo nad Wypitymi.
My też się spodziewaliśmy, że mecz będzie łatwiejszy na pewno, ale mieliśmy troszeczkę problemów ze składem. Nie było przede wszystkim środkowego pomocnika, który nam zawsze dryguje tą grą i robi różnicę między, między obroną i atakiem, ładnie te piłki rozdziela. Także spodziewaliśmy się, że pójdzie łatwiej, ale postawili się i szacunek dla nich.
Wypici sąsiadują w tabeli z K F C Stolec. Drużyna Michała Mazurkiewicza zdobyła ostatnio swój pierwszy ligowy punkt.
Szanujemy ten punkt, zwłaszcza że no dzisiaj graliśmy bez zmian, więc czuć było brak w kondycji. Przeciwnik miał dużo okazji, jak zwykle bramkarz, bramkarz nas ratuje, a mieliśmy też szansę na, na zwycięstwo, jakieś tam rzutem na taśmę, ale szanujemy jeden punkt.
W środę, kolejny dzień meczowy, odbędzie się między innymi starcie na szczycie pierwszej ligi. Zapraszamy na boisko przy ulicy Krajewskiego oraz do śledzenia transmisji live.